Siemaneczko w 17. części Let's Play Gothic Definitive Edition. Troszeczkę sobie expię, jeszcze sporo brakuje do wbicia poziomu, ale coś tam expię. Zręczność wydana. Chociaż nie wiem, czy to na odcinku wydałem, chyba nie. W każdym bądź razie otwieranie zamków, kurczę, z tym skradaniem, no idzie, idzie. Znalazłem parę fajnych rzeczy. Ale najpierw zejdźmy sobie do jaskini. To jest lasek między obozem a starą kopalnią. Tam w prawo idzie się do kanionu trolli. Bo ktoś tu leży, cholera jasna. Martwy nowicjusz. Posążek, zielony nowicjusz, stara moneta, zupa korzenna, amulet. Były tu wilki, dwa, na straży i nic więcej. O, skórzany mieszek jeszcze jest. Okej. A co my tu mamy grane? Posążek jakiś. Amulet. Zgodnie z grawerunkiem należy do Salama. Ochrona przed bronią plus 5. Nie znam typa. Zupa korzenna, okej. Troszkę rudy, dobrze. No jak widzicie, wzbogaciliśmy się troszkę. Znaczy fakt, że sporo jeszcze kasy mam w ekwipunku, bo sporo młotków trafiam. Kolejna sprawa. Wytrychy trochę też się poprawiły. No zresztą widzicie, że troszkę tego łatajstwa spada. Jest trochę skrzyń, które są poza moim poziomem. Jeszcze nie cały obóz. W zasadzie połowę obozu sprawdziłem. No. Zewnętrznego pierścienia, może tak. O, zewnętrznego pierścienia. Także jest co robić. Ale przy południowej bramie znalazłem skrzynię, a w niej... Czekajcie. <coughs> Jesteśmy przy południowej bramie, znalazłem skrzynię, a w niej między innymi notatkę, tylko nie pamiętam którą. Może to było to? Nie czytałem tego, to było to, bo jest wpis. Skoro dobrałeś się do zawartości tej skrzyni, to znaczy, że jesteś na tyle sprytny, żeby wykonać dla mnie pewne zadanie. Potrzebuję 20 skrętów z bagiennego ziela. Jeden z cieni, niejaki Dexter, ma je w swoim asortymencie. Zapasy trzymał w swojej chacie. Poczekaj na dogodny moment i działaj. Następnie przekaż towar złemu. On zadba, żeby trafił we właściwe ręce. Nie pamiętam tego zadania. No i chyba to jest dodane. Brzmi bardzo intrygująco. A, to jest z tym mięsem. Okej, bo no tak, my idziemy do kopalni zanieść to mięso. Tak się składa, że już mamy te skręty, bo nie sprzedaliśmy, ale nie, spróbujemy zrobić to, no. Zły jest w to zamieszany. Bardzo ciekawe. Także, no, złodziejka zaczyna przynosić profity. Dobra, teraz fajnie by było, jak ja bym Trafił do... A nie, poczekajcie, ja wyszedłem, to muszę iść w tamtą stronę. Do kopalni, do obozu przed kopalnią, tylko... Ten lasek oczyściłem, oprócz tej jaskini po prawo, gdzie są zębacze. Fajnie by było, jakbym się na nie nie wpakował. Młoda godzina jest, no, całą noc harowałem. Naprawdę, ale tak jak mówię, owocne zbiory. Potrafi się zdarzyć wytrych do ogarnięcia w takiej skrzyneczce, także to jest drugie źródło wytrychów. Potencjalne. Dobra, zębacze niech tam sobie chodzą. Czekajcie, kto to miał być? Dla Ryana, okej. Przed starą kopalnią. Dobra, no to zobaczymy się przy Ryanie. Mamy Ryana, pewnie.
Przynoszę mięso.
No tak, teraz sobie przypominam. Dawaj je tu.
Mhm. Dobra.
Jestem głodny.
A, w ten sposób, okej. Okej. Nie, nie, dzięki.
Czego może?
A co chcesz wiedzieć?
Dobra, gotowanie, pierwszy poziom. Kurczę, no zastanawiam się nad tym gotowaniem, ale punkty na razie są potrzebne w coś innego.
Może inny.
Teraz zbieram punkty na, kurczę co, kradzież kieszonkowa albo łuki, nie? Dobra, pomyślimy jeszcze nad tym. Okej. Czyli szybkie, proste, FedExowe zadanko, no ale spoko. No wrócimy do tego starego obozu, bo mnie ciekawi właśnie z tym Dexterem, co jest grane, no. Chociaż w sumie moglibyśmy pójść do nowego obozu, pogadać z tym Ciferem. Potrzebujemy nowego pasera, no. Te czarnego wilka odhaczyć. Moglibyśmy jeszcze pójść do wolnej kopalni. No nie, zobaczymy się w nowym obozie, dokładnie. Jesteśmy w karczmie. Można w sumie też tego spłacić. Rozmawiałem z Horacym, ale jeszcze nie wiem, co mu odpowiedzieć, cholera.
Załatwiało się inaczej.
Myślałem, że już będę mógł to ogarnąć. Dobra. Jest sprawa.
Tak jak Ej, ty!
Cipher, czy tam Cifer. Czy jak cię zwał. No.
Fisk ze starego obozu szuka nowego partnera do interesów.
Mhm.
Nie jestem zainteresowany, ale powinieneś porozmawiać z Szarkiem.
Nie można na to liczyć.
Może on na to pójdzie.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Okej.
Co masz do Niestety nie.
Nie. Więc wróć.
Dobra, wal się.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No dobra, tak też zrobię.
Ej, ty!
Tak też zrobię. Zastanawiam się, kurczę, czy go chcę spłacić.
Nie wiem, ty mi powiedz.
W sumie mogę. Zadanie będzie odhaczone, expik wpadnie, a teraz na tych skrzynkach... Zawsze w skrzynce, znaczy nie zawsze, ale jest tam po 7-10 bryłek, nie?
No.
Sprzedałem całe ziele.
A moje 200 bryłek?
Proszę bardzo.
Jest sporo expa.
Świetnie. Teraz Balkagan może mi, no wiesz.
Wiem. Chociaż tak naprawdę nie sprzedałem nic.
Miło było robić z tobą interes.
A wydałem 600 bryłek, nie? Także zajebisty interes, ale mam cały czas tyle ziela przy sobie. Tylko że nikt nie chce kurna tego ode mnie kupić, ale przynajmniej dostałem 500 expa, a to jest sporo. To jest sporo, nawet nie liczyłem na tyle. Dobra, idziemy do Szarkiego. Tak, no chodźmy do Szarkiego. Okej.
Fisk ze starego obozu szuka nowego partnera do interesu.
No. Co ty na to?
A dlaczego mówisz o tym właśnie mnie?
Pomyślałem, że zainteresuje cię możliwość zarobienia paru bryłek rudy.
Czemu nie? Powiedz Fiskowi, że może na mnie liczyć.
Okej, na pewno mu to powiem.
Przydałoby...
Dobra. A, jemu mogłem broń sprzedawać. A, dobra, spoko.
Pójdę już.
Co? Jeszcze w sumie znalazłbym maga. Ja wiem, że tutaj są dwie osoby jeszcze, które lubią zaczepiać, ale nie wiem, czy ja jestem gotowy się z nimi tłuc. Może nie? A może tak? Czekajcie, jedna osoba była gdzieś tutaj przed nami. Chociaż nie, kurde. On chyba ma ten lepszy pancerz. No, to jest ten Butch.
Naprawdę sądzisz?
No nie, nie jestem przekonany na razie. Chociaż nie zaczepił mnie.
Trzeba uważać, co się komu mówi.
A Homer... A, to Homer w tym miejscu ma chatkę, nawet nie wiedziałem.
Z tamą wszystko w porządku?
Trzymam się od tego z daleka.
Mocna jak skała, nic jej nie zaszkodzi.
No i słusznie, mega mnie to cieszy.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
No to był on chyba, nie? Kurde, on ma fajną broń. Ale chyba jest poza zasięgiem.
Trzymam się od tego z daleka.
Cześć, kim jesteś?
Nie twój interes. Nie podoba mi się twoja gęba.
Nie chcę wiedzieć.
Rozruba!
Oj, kurwa. Dobra, jesteśmy z powrotem. Nie, Butch zdecydowanie nie. Nie, nie, nie. Zostawmy go na razie.
Zabiłem wilka.
Dobra robota, jesteś dzielnym człowiekiem. Przyjmij jako zapłatę te magiczne mikstury, na pewno ci się przydadzą.
Okej.
Ach, i jeszcze jedno, zapodziałem gdzieś recepturę magicznych mikstur. Jeśli ją znajdziesz, będę dozgonnie wdzięczny.
A gdzie mam zacząć szukać albo coś?
Co do twojej...
Aha, na razie no nic, kompletnie nic nie wiem.
Muszę już...
Dobra. Potki okej, dostałem, spoczko. Merdarion nie może znaleźć receptury na mikstury many. Może natknąć się na nią przy okazji. No może. No dobra, wilczek odhaczony, okej. Okej, to mi się podoba i expik leci. Dobra, zobaczymy się w wolnej kopalni. No, myślę, że tak. Da, jesteśmy. Kurde, tak patrzę na jego pancerz i jego broń, że <laughs> chyba Butch przy nim to był jeszcze lajcik, coś czuję, no.
Mam wszystko.
Mam już wszystko. Teraz porozmawiamy o tej niesamowitej broni, tak?
Najpierw pokaż mi, co dla mnie masz.
Trzymaj to.
Proszę bardzo.
No, w porządku.
A teraz broń.
Zapomnij o tym.
Co?
Naprawdę myślałeś, że dostaniesz coś w zamian? Jeśli rzeczywiście jesteś taki głupi, to aż ci współczuję. Dziwię się, że przeżyłeś tak długo. Jeśli będziesz wierzył we wszystko, co ci powiedzą tutejsi ludzie, nie pociągniesz długo. A zresztą nieważne.
Dobra, dobra, gnojku.
Teraz mamy dość jedzenia na małą ucztę. Wielkie dzięki. Może się jeszcze spotkamy.
Tak, za momencik się spotkamy. Za momencik się spotkamy. Aj, byłem głupcem. No ale exp wpadł, także nie płacz, Bezi.
Hej, nie dam się robić w konia.
<laughs> Czego znowu chcesz? Uciekaj stąd, powkurzaj sobie kogoś innego, co? No już, spadaj!
Nope.
Widzę, że będę ci musiał dać nauczkę.
No już, pośmialiśmy się trochę, a teraz spadaj stąd. Sio!
Chyba mnie nie zrozumiałeś.
Mhm.
No dobra, sam się o to prosiłeś. Ostrzegałem cię.
Ja, o kurwa mać.
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
<laughs> Cóż, broń Baloro będzie musiała zdecydowanie poczekać. Ja nie wiem, na co liczyłem, skoro Bucz był za silny, to Baloro to jest jakiś normalnie... No nie, no nie do ruszenia na razie. Trudno, poczeka. O Jezu, czemu się nie mogę? No come on, ruszyć. Halo, dobra. Fisk, jest sprawa.
Trzeba po prostu słuchać.
Załatwiłem pasera.
Znalazłem kogoś z nowego obozu, kto chciałby nawiązać z tobą współpracę.
Tak jest.
No nie. Kto by pomyślał? Widzę, że bardzo ci zależy na popularności w naszym obozie.
A jak?
No i udało ci się. Kogo mi tu przyprowadziłeś?
Nazywa się Szarki.
Szarki? <laughs> Jest jeszcze gorszy niż Mordrak. Jeśli chodzi o Diego, nie musisz się już o niego martwić.
Tak? No to zajebiście.
Masz dla...
Cóż, myślę, że znajdę.
Dobra. Kurczę, no to by było ciekawe, ale to nas na to nie stać na razie. Ale dobrze wiedzieć, stary.
Pokaż mi...
Że tam w razie W zawsze... A mogę ci sprzedawać broń? Mogę, tylko że on chyba rudy już nie ma, nie? Ta, ale ma książkę. Potrawy z kretoszczura, ciekawe. Krótkie łuki, ale to by było ciekawe, te krótkie łuki sobie wziąć, nie? Ale to jest sprawa tam już poza odcinkiem. Z nim dalej nie mogę gadać.
A tak w ogóle, co tutaj robisz?
Nic szczególnego, pracuję dla Fiska, bo nie jest takim skąpcem jak Lee.
Rozumiem.
Dobra, to ostatnio nam mówił.
Pójdę już.
Dobra, interesuje mnie bardzo skrzynia Dextera. Tylko pytanie, czy to jest w dzień do zrobienia. Obawiam się, że chyba nie.
Ludzie zawsze gadają.
On nawet nie wie, jak się trzyma w
Coś najemnik szaleje?
Hej, ty!
Co się tak skradasz?
Nie mam czasu na takie...
Powinien być mądrzejszy.
Nie, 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 nie. Chyba to nie przejdzie.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Co ty wyprawiasz? Jak cię dorwę!
Inaczej bym się do tego zabrał.
Dobra, wiecie co? Poczekamy do nocy.
Bym się do tego zabrał.
Okej, mamy godzinę 23, prawie w pół do 12. Naprawdę sporo czasu poświęciłem, żeby sprawdzić, poszukać najlepszego momentu. Nie wiem, czy to jest najlepszy moment. Jeszcze nikt nie drze mordy. Ten kantar tam musi stać, cymbał jeden. Okej. Kurwa, źle popełniłem malutki błąd. Zapiszę. Mamy ograniczoną liczbę wytrychów, więc to jest dość istotne. Okej. Okej. Dobra, jak jestem w trybie skradania, nie mogę szybko zabierać zawartości skrzyni. Nic się nie dzieje.
Hej, ty!
Nie, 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 spokojnie.
Czego?
Nie, nie, żadnych problemów nie szukam. Okej. Siema Kantar, nic nie widziałeś, prawda?
Interesują cię jeszcze stare monety?
Jasne.
Kilka.
Masz monetki, wypchaj się, zamknij dziób i stąd spieprzaj, dobra?
Dzięki.
Muszę ruszyć.
Do zobaczenia.
Tak jest. I stąd spieprzaj w cholerę. Aj, dobra, dobra, troszkę ziółka wpadło. Dexter chyba się nie gniewa, nie?
Hej, ty! Pokaż mi.
Mam tu ty...
Dobrze. A mogę ci, ciekawe, czy mogę ci sprzedawać zioło? Mogę. Okej. A i masz strzały, o, dobra. Dobra, ale to nic, idziemy do złego. Znaczy chyba przeczekamy, żeby był dzień, nie? No chyba, chociaż może go teraz obudzimy, kurde. Niech wstaje, ja naprawdę warowałem tyle godzin, żeby znaleźć odpowiednią chwilę. Nie wiem, czy dałoby się znaleźć lepszą. Cholera wie. Daj mi spokój.
Hej, ty!
Czego?
Pora marny.
Nie, wal się.
Do zobaczenia.
Trzymaj.
Wal się w cholerę. Czekajcie, żebym tylko nie zapomniał. Nie, ten zły był dalej. Dobra, obudzimy go najwyżej. Dawaj mi pochodnie.
Ile razy?
Daj mi spokój, stary. Nie mam na to czasu. Ani ochoty. Co jest? O, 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 patrzcie, chyba ktoś tutaj już czeka na nas. Chyba tak. Nie, on szedł... Nie, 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 słuchaj, nie idziesz spać. Hej, ty. No.
Jeśli chodzi o to bagienne ziele...
Dzięki, człowieku.
I już?
Jak leci?
Świetnie, jeśli o mnie chodzi.
Ręka rękę myje, co?
Dokładnie.
Okej. Ale zarobiliśmy stówkę, także deal się opłacał jak najbardziej coś na tym zielsku zarobić. A, dobra. Skrzynia pełna ziela. Przekazałem złemu 20 skrętów. Dziwna sprawa. Cień okradający cienia. Za tym wszystkim musi kryć się coś jeszcze. No. Kto napisał ten list? Bo to nie był zły raczej. Kurde, ktoś, kto lubi czaić się z tyłu, w cieniu, nie? No ale dobra, ale dobrze, mamy to odhaczone, okej. Bardzo mnie to cieszy. Kurde, co w tym odcinku by było na tyle? No nie do końca, bo kurczę, znaczy nie do końca.
Poczekajmy, co z tego wyniknie.
O, troszkę mi zeszło z tym szukaniem, cholercia. Znaczy szukaniem odpowiedniego momentu, żeby Dextera obrobić. Mamy już poranek paskudny.
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z Scati powiedział, ale był pod wielkim świstak.
Aha. Dobra. Aha.
Zły powiedział mi, że znalazłeś nek. Rączka powiedział mi, że trochę się już Muszę poważnie porozmawiać z... Ale jeśli chodzi o nasz test, nie... Torus uważa, że przyda się nam. Udało ci się zjednać. Przeszedłeś również test zaufania.
Dobra, myślałem, że coś powie o Fisku albo o, że zły też jeszcze bardziej nas uwielbia, nie?
Trzymaj się.
Bo zrobiliśmy tą sprawę z tymi skrętami, ale nic się nie zmieniło, szkoda. O, ten oczywiście miesza obok gara, no tak.
Powie.
Dobra, ciekawe kto stoi za tym. Właśnie, chodźmy może rączki się spytać.
Cholera!
Wal się. Może on coś wie, nie? Nie, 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 on niczego tutaj nie wie. Okej. Dobra, to najwyżej ten odcinek będzie krótki, ale udało się właśnie zrobić to zadanie skrzynia pełna ziela. Nie jestem pewien, wydaje mi się, że to jest zadanie dodane przez modyfikację, ale nie dam sobie ręki za to odciąć. O, pochodnia moja, dobra. Cóż, no to co, wpadajcie do opisu, trzymajcie się. W następnym odcinku kierunek sekta. No, jak najbardziej, także na razie.